Wow, co to za balony nad waszymi głowami? Zastanawiam się, co będzie w środku. Kto chce zobaczyć pierwszy? Ja chcę! O nie, mam tylko jednego Skittlesa. Ja też zobaczę. Wow, mam 10 Skittlesów. Ekstra! Ja też chcę się dowiedzieć, ile mam. O jacie, mam 100 Skittlesów. Lubię to. Zacznijmy nowy challenge. To będzie pyszne. Ale ja mam tylko jednego Skittlesa. To niesprawiedliwe. Mam pomysł. Wezmę szklankę. Włożę do niej Skittlesa. I zaleję wodą. Teraz mieszam. I mam lemoniadę z jednego cukierka. Ekstra! Wypiję to za pomocą rurki. To jest niesamowite. Quentin, teraz ty. Świetnie, mam 10 Skittlesów. Zacznijmy je jeść. Będę ostrożnie chwytać każdy cukierek pensetą. Są pyszne, uwielbiam to. O tak. A, Jess jest przegrywem, nie masz Skittlesów. I co z tego? Ale mogę ci je ukraść. O tak. A, udało się. Hej, gdzie jest mój Skittles? Upadł gdzieś? Pyszne. I w drodze kolejny łup. Zabieramy go, zanim Quentin zobaczy. Co? Gdzie Skittles? Wiem, że to ty go ukradłaś. Przyznaj się. Ja piję swój koktajl. Nie zależy mi na twoich Skittlesach. Ha! Mam cię. O, co to było? Papryczka! O nie! Wszystko mi w środku płonie! O, to było super! Więcej nie będziesz ze mną zadzierać. To wcale nie było zabawne, Quentin. Nie złość się tak, daj spokój. O, spójrzcie na to! Widzicie, co wymyśliłam? Jestem jednorożcem. I mam tu takie fajne urządzenie, dzięki któremu Skittlesy będą wskakiwać prosto do mojej buzi. Miam. O, to świetna okazja, żeby ukraść Skittlesa Kate. Nie dotykaj ich! No dobra, dobra. Wpadłem na inny pomysł. Podkręcimy prędkość tej taśmy z cukierkami. Teraz będzie szła szybciej. <laughs> Czemu wszystko przyspieszyło? Nie mogę jeść tak szybko. Kate, wszystko w porządku? Zjedzmy jej Skittlesy. Wow, Quentina nie widać za tego ogromnego kubełka popcornu. Ma dokładnie 100 ziarenek. Z kolei Kate dostała zaledwie 10. A Jess ma tylko jedno ziarenko. Nie martw się, spróbuj.
Oczywiście, że spróbuję. Zaraz zrobię ziarenko popcornu na mojej mini kuchence. Podsmażyłam i gotowe. Jakie gorące. No to zjem. A teraz obejrzę sobie jakiś fajny program. Pyszne. To jest takie małe. Wow, jaki wielki balon!
To wygląda żałośnie.
Skończyło się. Jaka szkoda. Teraz kolej na Kate. Super! Sypię ziarna do maszyny do popcornu. Zobaczymy, jak powstaje. Wow! Udało się! A teraz spróbuję. Jakie pyszne! Wpadłam na pewien pomysł. Połączmy popcorn i pianki marshmallow. Muszę to tylko wszystko podgrzać. Użyłam do tego palnika. Świetnie, teraz wymieszam i mamy pyszny i fajny deser. Spróbuję. Jaki smaczny. I jak fajnie rozciąga się ta pianka. Fantastycznie! Quentin, zazdrościsz mi?
Tobie? Masz za mało popcornu, by ci zazdrościć. Mam świetny pomysł. Zawinę moje ziarenka w folię aluminiową i podgrzeję za pomocą miotacza ognia. O, co za moc! Jak fajnie! O rety, to wybuchnie! O tak, eksplodowało!
Quentin, to chyba nie był dobry pomysł. Dziewczyny są teraz całe w popcornie.
Przecież to nawet lepiej! Częstujcie się!
O tak, to niesamowite! Dzięki, Quentin. O tak, nie ma nic lepszego. O, Kate ma tylko jedną gumę w całym automacie. Ile zatem mają inni? O, Quentin ma 10. Ale Jess ma aż 100. Fajnie. Skoro Kate ma najmniej, niech zaczyna. Wpadłam już na pomysł, jak to zjeść. Wyciągniemy gumę z automatu. Ekstra, jest różowa, spróbuję. Pyszna. A teraz nadmuchamy balona. Udało mi się, ale balonik był za mały.
Ej, to był balon! Zaraz ci pokażę, jak wygląda balon. Tylko wezmę wszystkie moje gumy. Dwie wypadły. Spróbujmy. Dobre. Ale potrzebuję więcej. Muszę przerzuć wszystkie gumy. Uwielbiam je. Jest ich tak dużo. Och, nie mam już miejsca w buzi. W automacie nie ma nic więcej. Oh. Teraz wszystko przeżuję i dmucham balona. O nie!
Masz całą twarz w gumie!
No tak i co z tego? Musisz się od razu śmiać? No to masz.
Quentin, co ty zrobiłeś? To ohydne. To wcale nie jest zabawne. Teraz moja kolej, przyjaciele, mam aż 100 gum. Tylko jak je wyciągnąć? Już wiem! Przecież mogę zdjąć pokrywkę z góry. O tak, super! Teraz wszystkie gumy będą łatwo dostępne. Widzicie? Fajnie, co? Czas nadmuchać balona. Wow, udało się! I nawet nie pękł. Można się nim fajnie bawić.
O, Jess, podziel się z nami, proszę.
Z wami? No nie wiem. Chociaż wpadłam na pewien pomysł. Jedna guma, $1.
Dolar? Dobra, mam tu kilka.
Ja też! Świetnie, miło się z wami współpracuje, przyjaciele. Jestem gotowa dać wam wszystko. Ej, a ty kim jesteś?
O, kasa, zabieram, pa!
Ukradł mi wszystko, co robić? Gdzie są nasze gumy?
Kate, mamy tu do czynienia z oszustką.
Jeśli podobało wam się wideo, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!